Siła Twojej historii, ścieżka rozwoju D D A to miejsce, gdzie zamykamy mroki przeszłości, budując swoją siłę i wytrwałość. Tutaj odkrywasz, jak Twoja historia może być źródłem Twojej mocy i transformacji. Razem kroczymy w światło, odkrywając potencjał, jaki drzemie w każdej historii życia, w tym także Twojego. Siła Twojej historii. Coaching, mentoring, terapia. Po co to robimy? Dzisiaj chciałam Wam krótko opowiedzieć o tych trzech metodach pracy ze sobą i o tym, czym te metody mogą się różnić i czym w ogóle one dla nas są. Więc zacznę od tego, na tej ścieżce naszej rozwoju, na tej ścieżce, o której mówię, rozwoju w momencie, kiedy mamy za sobą jakieś trudne doświadczenia. Ważne jest to, że w ogóle, nawet słuchając tego podcastu, słuchając tego, co mam do powiedzenia, wiem, że jesteście na takiej drodze, że chcecie coś w swoim życiu ulepszyć, coś w swoim życiu zmienić. I tutaj te trzy metody będą dla Was jak najbardziej adekwatne i przydatne. E, Może osobno, może razem. Tak naprawdę mogą one ze sobą współgrać i współdziałać. Nie ma tutaj jakby żadnych przeszkód. Jeżeli chodzi o terapię, no to myślę, że na pewno wiecie, jeżeli mieliście już jakieś doświadczenia terapeutyczne, że terapia i psychoterapeuta przede wszystkim pracuje na przeszłości i na tym właśnie się skupiamy. Skupiamy się na tym, co było, na tym, e, jakichś swoich mechanizmach, które mamy, jakichś swoich przekonaniach. Analizujemy być może też to, co było w przeszłości i na tym właśnie się skupiamy. Jeżeli chodzi o psychoterapię, no to tutaj musimy wspomnieć też o tym, że jest ona przede wszystkim najistotniejsza w momencie, kiedy mamy jakieś zaburzenia bądź choroby typu depresja, nerwica, albo jesteśmy na takim etapie życia, że po prostu nie radzimy sobie ze sobą, ze swoimi emocjami, z tym, co się dzieje wokół nas. I tutaj jest niezbędna pomoc terapeuty, osoby, która jest doświadczona w prowadzeniu terapii i taka, która pomoże Wam wyjść z tego największego kryzysu i zacząć rozumieć schematy, które macie. Bo na początku tych schematów oczywiście nie rozumiemy, są one dla nas trudne. Później dopiero w ramach terapii i uświadamiania sobie zaczynamy zauważać i być właśnie bardziej świadomi tego, co się z nami dzieje, bądź jak na przykład, nie wiem, dzieciństwo miało na nas wpływ. Kolejną formą współpracy jest coaching i mentoring i tutaj też krótko o tym opowiem, ponieważ ważne jest też to, żeby pracować na przyszłości. Ja osobiście mm, jestem za tym, żeby łączyć te wszystkie trzy trzy metody, bo wtedy jakby nasz rozwój będzie jak najbardziej przyspieszony, zobaczymy jak najszybsze rezultaty. Ale też zachęcam osoby często, które są po terapii, żeby jeżeli już mają, no nie powiem wszystko, bo nie wiem, czy da się wszystko tak naprawdę przepracować, ale mają większość przepracowane, zachęcam do tego, żeby pracować z coachem, dlatego żeby spojrzeć też na, na swoje życie przyszłościowo, żeby spojrzeć na swoje cele. I jest też tak, że w momencie, kiedy pracujemy już w ten sposób, pracujemy na swojej przyszłości, na tym, co możemy zrobić na przyszłości. Pracujemy na teraźniejszości, bo zmieniamy się tu i teraz, ale bazujemy na tym, co byśmy chcieli zrobić. I często jest tak, że tutaj jeszcze wypływa bardzo dużo rzeczy, które jeszcze są jakimiś naszymi, naszymi ograniczeniami, naszymi przekonaniami. I tu tak naprawdę pracujemy z naszym potencjałem, czyli wydobywamy to, te zasoby, które są dla nas najistotniejsze do spełniania jakichś naszych pragnień, marzeń. Zaczynamy patrzeć właśnie w przyszłość i skupiamy się na, na swoim potencjale, czyli na tym, co my posiadamy. Patrzymy też oczywiście na tym, czego nam brakuje i pracujemy z tym, czego nam brakuje jeszcze, co możemy poprawić, natomiast no, skupiamy się na tym, co, co już w tej chwili mamy, co już jest dla nas istotne. I yy, lubię pracować w ten sposób, ponieważ yy, ja osobiście uważam, że ciężko jest, yy, ciężko jest przeprowadzić taki, powiedzmy, auto-coaching. Tak jak mówiłam Wam, taką najprostszą formą tego i jest prowadzenie dziennika. Natomiast osoba, która Ciebie słucha, druga osoba, która Ciebie słucha, coach, jest w stanie wydobyć z Ciebie i zauważyć coś, co być może Ty nie możesz zauważyć. Ja lubię taką pracę, ponieważ ona bardzo jakby wymusza na nas wyciągnięcie tak z, z siebie, tak ze środka czegoś, czego byśmy nie byli w stanie tak naprawdę wyciągnąć sami i to jest, nie jest łatwe. Często w takich sytuacjach miałam opór przed tym, żeby, żeby właśnie to wydobyć. Było to dla mnie trudne, ciężkie, przyznać się na przykład do pewnych rzeczy. Natomiast i też zobaczyć, że rzeczywiście są jakieś, nie wiem, że mam jakieś zasoby, o których nie miałam pojęcia i mówiłam, że nie, nie, to na pewno nie jest o mnie. <laughs> Więc to jest ogromny plus takiej właśnie współpracy, żeby spojrzeć, żeby druga osoba też spojrzała na ciebie z zewnątrz i żeby wydobyła z ciebie tak naprawdę te wszystkie informacje, te twoje zasoby, potencjały, bo rzeczywiście trudno nam by było zrobić to samemu.
Druga osoba nie patrzy przez na, prze, na nas przez pryzmat swoich, prze, swoich przekonań czy twoich przekonań, e, jakichś twoich schematów, tylko zupełnie obiektywnie. Jest to dla ciebie jakby osoba obca, emocjonalnie z tobą niepowiązana, więc niczego jakby ci nie narzuci. Natomiast mentoring, mm, mentoring to kojarzy się trochę tak biznesowo, natomiast w ostatnich czasach też się to bardzo zmieniło, ponieważ ja bym nazwała mentora osobą taką, która jest już w miejscu, w którym ty chcesz być. I korzystasz po prostu z wsparcia, merytorycznej pomocy tej osoby. Ta osoba ma już wiedzę i doświadczenie w tym, co ty na przykład przechodziłaś, przechodziłeś i udziela wsparcia swoim klientom poprzez tym, że jest może takim przewodnikiem. I oczywiście pomaga planować, realizować zamierzone cele, inspiruje do podejmowania wysiłku, rozwiązań, pokazuje obszary, w których na przykład warto się dokształcić i pokazuje ci drogę. E, może niekoniecznie konkretnie jakby mówić, co ma robić, chociaż mówi to jakby ze swojej perspektywy, czyli pokazuje ci, co możesz zrobić, żeby dojść do tego miejsca, e, ale przede wszystkim jest to inspiracja, inspiracja i jest to taka osoba, która ciągnie cię do góry, która wyciągnie cię po prostu tam, gdzie chcesz być. Więc będzie taką inspiracją, będziesz dążyć do tego, żeby to, to doświadczenie tej osoby, mentora, przekuć na swoje doświadczenia. Um, Z jednej strony jest to taka relacja uczeń-nauczyciel, czyli patrzysz na tego mentora jako nauczyciela, natomiast jest to relacja też taka bardzo, bardzo równorzędna, ponieważ ta osoba była, była, nie wiem, dwa kroki wstecz, tak jakby się cofnęła, była w swoim miejscu. Więc możesz po prostu tej osobie zaufać. Dlaczego to robimy? Myślę, że dlaczego, że my już mamy dosyć siedzenia w tym mroku. Jeżeli mamy takie narzędzia i rzeczywiście stało się to popularne, to my już chcemy, chcemy już coś ze sobą zrobić. I też wiem, że to może być może trudne do wytłumaczenia, na przykład, nie wiem, chociażby naszemu starszemu pokoleniu, które żyło właśnie w takich czasach, że być może nie było takich możliwości. Natomiast ja zawsze powtarzam, że okej, było jak było, byliście w takiej sytuacji, być może nie mieliście wielu narzędzi, nie mieliście, nie wiem, wystarczającego wykształcenia, pieniędzy, natomiast my teraz takie możliwości mamy i uważam, że powinniśmy z nich skorzystać, żeby po prostu żyło nam się lepiej. Jesteśmy już totalnie innym pokoleniem, jesteśmy totalnie innymi ludźmi i jak najbardziej warto skorzystać z tego, żeby wreszcie zacząć się rozwijać. Przykro zapewne, że być może poprzednie pokolenia nie miały takiej szansy, ale my teraz ją mamy i my możemy tą szansę wykorzystać. I myślę, że warto. Bo jeżeli przejdziemy już terapię, Wydłubiemy po prostu i posypiemy <laughs> solą te wszystkie rany, no to warto, żeby już się zabliźniły, żebyśmy poszli dalej i żebyśmy coś na tych bliznach stworzyli nowego. Pozdrawiam Was serdecznie.